Siemanko ludziska i witam was bardzo serdecznie, z tej strony GRACEK.pl. Dzisiaj sobie zagramy tak spokojnie i tak fajniuśko w Assassin's Creed Valhalla, odcinek drugi. Okej, jakie mamy zadanie? Więzy krwi. Odszukaj i uratuj swoją załogę. No dobra, no to idziemy szukać. Ale najpierw tutaj się rozejrzymy i zobaczmy.
My crew is in danger. I need to reach them.
Spoko. Dotrzemy do nich. To sobie powspinamy się. Poskaczemy. Może tu w środku? Przeszukanie. Skórzona piłka, kwiateczek, zniszcz. Nie było nic. Ta jest, niszczymy drzwi. <laughs> Po wikingowsku. A jak? Troszeczkę nie obczają tego sterowania wzroku Odyna, aby zobaczyć wszystkie interaktywne elementy znajdujące się w pobliżu, przeskanuj otoczenie. Przytrzymaj R3 wzrok Odyna. Wow, co to jest? Strzały łowieckie. To jest dobre, fajne. To mi się podoba. Srebro, laleczka jakaś. Zabierz prowiant, regeneracja zdrowia. Jedząc jagody, grzyby i zawartość kociołków z jedzeniem uzupełniasz poziom zdrowia. Zabierz prowiant. Oczywiście, że zabieram. Przeszukujemy. Srebro, srebro, piłeczka. O, coś było. Srebro. Srebro, srebro, jak zwykle. A tu?
To też. Tu tak kucam. Prowiant. Gdy masz maksymalny poziom punktów zdrowia, gromadzenie jedzenia jest przechowywane w formie bla bla bla. Coś było napisane i zniknęło i to szybko. Oj. Nie mogłem do końca przeczytać. Ale dobra, mniejsza z tym. Idziemy dalej. Tak. Dobra. Wytrzymałość. Nieudane, silne, lekkie i specjalne ataki pokonują twoją wytrzymałość. Lekkie ataki, które dosięgną celu, będą je regenerować. Okej, dobrze wiedzieć. Żółte piórko, srebro. Całkiem, całkiem. Swobodny bieg, góra. Okej. Sprawdźmy to. Chyba idę w dobrym kierunku. Kurczę, ile tego jest.
Save that for later.
Zapas prowiantu. Masz już dość żywności, by stworzyć porcję prowiantu. Niech twój poziom zdrowia niebezpiecznie spadnie, zjedz. Strzały łowieckie. O, zagwizdnąłem i co? Co to ma być? Mój koń zaraz przyjdzie? Czy mój orzeł? To jest jakiś ptak. Co to jest? Koło szybkiego wyboru. Koło szybkiego wyboru zapewnia ci dostęp do różnych czynności i rozwiązań. Rozpocznij najazd, wezwij łódź, wyjmij pochodnie, medytuj. Okej, dobra. Takie coś. Tylko nie chcę się wierzyć, ale czy wikingowie medytowali? Napiszcie w komentarzu, czy medytowali, bo nie chcę się naprawdę wierzyć, że medytowali. Jeżeli tak, to spoko. Ale byłbym zdziwiony naprawdę, bo o tym nie słyszałem. Oglądałem różne seriale. Wiadomo, ci wikingowie na przykład, to tam zresztą nie medytowali, co ja z tego pamiętam. Oj, przepraszam. <laughs> Dobra, gdzie teraz? Oto to dobre pytanie. Chyba na górę. Tylko jak tutaj się skacze? To mnie ciekawi. Tu mam jakieś strzały, okej.
Wow. Wspinaczka nie jest taka zła. Fajnie się wspina. Punkty widokowe. Łowiecka celność. Korzystaj z łuku, by razić odległe cele. L2 i strzał. Okej, dobra. Punkty widokowe. Wdrap się na punkt widokowy, by lepiej rozejrzeć się po okolicy. Odkryto nowe terytorium. Ryk Jafylkę. Ryk Jafylkę, okej. Coś tu było? Nic. To trzeba się wdrapać na górę. Okej, dobra. A to normalka w Assassinie. To znamy przecież, każdy na pewno zna. Jeżeli ktoś na pewno grał jeszcze w te starsze wersje Assassina, to też trzeba było się wdrapywać w takie ala budynki na najwyższy szczyt. Albo na najwyższy budynek i ten. I całą okolicę, czy całe miasteczko. Dobra, synchronizuj. Synchronizacja ukończona! Rykwek, punkty widokowe, sugerujące punkty widokowe odblokujesz. Punkty szybkiej podróży i ujawnisz aktywności na danym obszarze. Sugerowano moc 1, bogactwo, tajemnice, artefakty. Okej, dobra. Takie coś. Dobra, gdzie ja mam się udać? Pokazuje mi, że tam. I budu. O, jeszcze można pływać i nurkować. To nowość. Chyba w Assassinie. Niestety nie grałem w Originsa, znaczy się mam nawet, tylko go nie ukończyłem. I tak samo Odysseya. Też go nie ukończyłem, ale nie pamiętam, czy tam można było nurkować i pływać. Ale nie wydaje mi się, dobra. Idziemy do tego punktu.
One of Kjotve's men. I need to be careful.
Przytrzymaj.
Uj, poleciał! Fajny mi atak. Ja myślałem, że można jakoś go po cichu. Jakoś ten... O, suchy chlebek. Fajnie. Łuki. Parę sztuk. Dobra. Zabierz prowiant. No i nie mogę. Dobra, idziemy dalej. A, tu jest mój taki ala...
Show me what lies ahead.
Taki ptaszek, co mi będzie mówił. Gdzie i którędy. Tylko muszę aż tak biegać? Do tego miejsca? Da się szybciej? Interesujące miejsca. Kruk może dotrzeć do większości interesujących miejsc, w których kryją się zadania, skarby i tajemnice. Takie buty, dobra. Dobra. Nie będziemy się bawić. Trzeba biegać. Do tego miejsca. Nie, muszę wam przyznać, że graficznie daję grze ocenę 1 na 10, daję Assassinowi ósemeczkę. Grafika jest spoko, ale wiadomo, Ubisoft. Niestety też nie umieją aż tak, co nie,
Kjotve's warriors.
tak zajebistą grafikę zrobić.
I should stay out of sight.
Tutaj niestety Naughty Dog jest zawsze i będzie na pierwszym miejscu, ale powiem wam szczerze, ja tu nie patrzę na grafikę, tylko tutaj jak się gra w to i po pierwsze, jaka fabuła. Opowieść, czy fajna, super, nie wiem. Właśnie dlatego pogram z 4 godzinki i potem wyrażę swoją opinię o Assassinie. Dobra, muszę iść pomalutku.
A clash of iron.
Oj.
There's fighting nearby.
No właśnie, też coś słyszałem. O, jest jakaś walka.
Dag, you old hound. You live.
I do. Slipped away in the sword clash. And what of you?
Kjotve tried to sell me off. A mistake he will regret.
Not today, he won't. I saw him board a ship at Avaldsnes not long ago. Sailed east, leaving our crew behind.
There must still be time to save our men. I will find them. You ready the longship.
You glory hound! You would take the rescue for yourself, so the victory song is written about you.
I could storm the beach then, slay 24 men, seize our dragon boat, and hoist the sail in triumph. Up to you.
No, no, I will take the beach. A far more dangerous path. You search the longhouse for our crew. Oh, and here. This corpse will not have need of it.
Go. I will meet you by the ship.
Bitwa o północny szlak. Rozpoczęto wątek Rykjafelge. Okej, tarcza klanu Kruka, lekka tarcza. Używanie wyposażenia. W menu ekwipunku możesz teraz wyposażyć się w tarczę jako dodatkową broń. Otwórz menu ekwipunku. Options. No to wchodzimy tam. Broń. Są trzy główne zloty na broń. Każda broń jest wyjątkowa i ma swój własny styl walki. Pojawia się, gdy zdobędziesz nowy rodzaj oręża. Następnie głowa ręka. Broń umieszczona w głównej ręce jest podstawowym źródłem zadawanych obrażeń oraz wyznacznikiem stylu walki. W przypadku bardziej defensywnego nastawienia w ręce tej można też umieszczać tarczę. Następnie druga ręka. W drugiej ręce można umieścić broń lub tarczę, by zapewnić sobie uzupełniający styl walki. Następnie broń dwuręczna. Broń dwuręczna zajmuje zloty obu rąk, ok? Następnie łuki. Oprócz broni białej zawsze masz też na swoim wyposażeniu łuk do ataków dystansowych. Są trzy rodzaje łuków. Każdy z nich ma własny typ strzału. Zajrzyj na stronę statystyki w ekwipunku, by poznać więcej szczegółów na temat bieżącego modelu rozwoju swojej postaci. Zamknij, okej, dobra. Tak to wygląda. I teraz chciałbym sobie zmienić, żeby miał w drugiej ręce, otóż to dokładnie, tarczę. Tarczę klanu Kruka. Obrażenia od lekkiego ataku chwilowo wzrasta po bloku. Dobra, atak ma tak, blok ma 33%, ogłuszenie 60%, waga 13%. Sorry, ale nie wiem, co to znaczy kryt pre. Nie wiem. Szebę też nie, będę musiał sobie też popatrzeć. A właśnie, statystyki. Statystyki postaci, defensywne zdrowie, pancerz, waga 58, unik 20, odporność na ataki wręcz. Okej. Co jest? O, teraz mogę?
A, takie tam, dobra. Wszystko mamy. Może być. Łuk Hunów. Tarcza jest tu. Uzupełnienie prowiantu. Jest, mam fulla jedzonka. Świat. Tutaj mamy mapę. No, mapa jest dosyć, całkiem, całkiem duża, widzę. Może się jeszcze powiększy. Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia, ale zobaczymy. Zadania. Więzy krwi. Rozdział pierwszy. Dziennik zadań. Dziennik zadań pomaga zlecić twoje postępy na aktualnym terytorium i w ramach bieżących zadań. Następnie terytoria. W toku twoich przygód wyświetlane będą terytoria i dostępne na nich zadania. Następnie zadania i ich śledzenie. Gdy śledzisz jakieś zadanie dotyczące go informacje będą aktualizowane na mapie, na tarczy, kompasu oraz w dzienniku. Zamknij. Okej. Odszukaj i uratuj swoją załogę. To jest właśnie nasze zadanie. Co to jest ten kodeks? Baza danych, informacji na temat świata gry i jego mieszkańców. Norwegia. Norwegia to ojczyzna ludzi równie pięknych i surowych jak bezlitosna ziemia, która wydała ich na świat. Jej pokryte lodem równiny, wyniosłe góry i bezdenne fiordry były świadkami mężnych i bohaterskich czynów, godnych niejednej pieśni czy sagi. To mógłby być całkiem niezły początek jakiejś powieści, prawda? Muszę to sobie gdzieś zapisać. Okej, to nasz bohater się znajduje w Norwegii. To więc spoko. Okej, co tutaj mamy? Jakieś frakcje. Bandyci. Bandytyzm był w średniowiek X wieku dość powszechną formą spędzania wolnego czasu i przedstawicieli tego fachu można było napotkać we wszystkich siedmiu królestwach. Byli to głównie ubodzy, wywołańcy i pospolici szubrawcy, którzy chcieli zarabiać na życie przemocą i grabieżą. Wow, tego nie widziałem. Wikingowie. W języku staronordyckim mianem wikinga określano Normanów, którzy trudnili się łupiestwem w celu zdobycia bogactw i chwały, tak dla siebie, jak i dla swego klanu. Powiedzenie iść na wiking było jednym z największych wyrazów męstwa, jakie można było sobie wówczas wyobrazić. Z czasem słowem wikingowie przyjęło się określać hordy Normanów, którzy najeżdżali i osiedlali się w różnych częściach Europy od Sorry, ale niestety nie znam tych wyrażeń i w ogóle. Stulecia. W istocie mniej barbarzyńscy niż sugerowałby to zakorzeniony od dawna wizerunek wikingowie byli częścią większej i dużo bardziej złożonej struktury społecznej, która co do zasady wolała handlować z innymi ludami niż je mordować. Dobra. Wrogowie. Wiking. Krzepki wojownik, który potrafi rozbijać tarczę swoim brodatym toporem. Jest jednak z natury mało zdyscyplinowany, co skutkuje szokującym brakiem zorganizowanej taktyki. Podpowiedzi i słabości. Atakuj zajadle. Szerz się jego tarczy. Nie wiem, co to znaczy atakuj zajadle. Mi się wydaje, że chyba po cichu, ale nie jestem pewien. Dobra, Norwegia, tu, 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 sru, tu, tu, tu. Dobra, umiejętności jakie mam? Punkty umiejętności, moc. Nowy początek, wybierz swoją ścieżkę. Nie mogę. Tu też nie mogę. No tutaj mamy, widzicie, jakieś różne umiejętności mocy, można to odblokować, jeżeli będziemy grali jeszcze dalej. Dobra, to ja tylko tak sobie popatrzałem. Idziemy dalej. Broń dodatkowa. Broń trzymana w drugiej ręce może być używana niezależnie od tej, którą trzymasz głównej. Użyj L1, aby skorzystać z dodatkowej broni. Dobra. Zaraz to zrobię. Wykrycie okazji, gdy znajdziesz się w pobliżu skarbu, tajemnicy lub artefaktu. Coś tam było napisane i... cholipka. Żebym nie zdążył przeczytać znowu, bo szybko to zniknęło. Dobra. Tak się bronię tarczą. Tak mogę atakować. To już wiem, dobra. Wyszukiwanie. Skorzystaj z pomocy kruka, by wyszukiwać cele zadań. Użyj, aby wezwać kruka. Strzałka w górę.
Cast about this land, my friend.
Ustaw znacznik. Dokładnie. To idziemy tam.
Kjotve's warriors crawl through Avaldsnes like lice. If I use the main gate, I may attract attention. I should be cautious around here. The longhouse.
Avaldsnes. Obszar zastrzeżony.
My crew should be inside.
Bogactwo. Wzrok Odyna podświetla i ujawnia pobliskie okazje do wzbogacenia się. Sztaby, uczone księgi i wyposażenia. Wzrok Odyna.
Silny atak.
Going to suffer!
Niestety.
You run like a cow!
Wow. Oj, ups.
Odin owns you!
Tak to się robi. Jeszcze ktoś?
Must be blocked from the other side.
Zatarasowane drzwi. Zatarasowane drzwi można otworzyć tylko od środka. Znajdź sposób, by dostać się do środka i usunąć zaporę. Dobra, zatarasowane drzwi. Przeszukaj skrzynię. Sztaba węgla. Zgromadzono bogactwo. Dobra, idziemy dalej.
There should be an opening.
W dachu powinno być... Coś tam mówił, ale... Ale czemu nie można po cichaczu co nie zabijać? To mnie właśnie...
Hey, wait!
Właśnie to mnie dziwi troszeczkę. Dlaczego nie można ten... Po cichu zabijać? No to idziemy na górę. Nie dam rady. Albo dam.
You squirm like that, and my axe will miss your neck. Unpleasant for both of us.
If I'm to die, I want to make a mess of it, Bakraut.
Aha, dobra. Coś tu jest? Nie ma.
Pięknie. Co ja zrobiłem? A nie. Jest git.
You coward! Unbind me and stick an axe in my hand!
I owe you nothing, raven shit. Yours is a clan of thralls and peasants.
You! Lay that axe aside or die by mine.
You should be on a slave ship to Ireland, Wolf-Kissed. But if you wish to be my first sacrifice, Odin will be more than happy to receive you.
You just killed yourself, Erki.
Okej, Ryki wiesz, namierz cel.
I will sell you to hell herself!
Sprzedam cię samej Hel. Okej.
Kneel, Wolf-Kissed, and I will spare your life.
Odskok. Dobra.
Shut your hole and fight!
Die, you sack of shit!
Dobra.
By the gods!
Wow! Odskok! Odskok. Jeszcze raz. Odskok! Oj, nie udało mi się. Wytrzymałość. Wytrzymałość jest zużywana, gdy stosujesz uniki lub wyprowadzasz niecelne ataki. Gdy poziom wytrzymałości wyczerpie się, stracisz możliwość odskakiwania lub blokowania ataków. Wytrzymałość jest przywracana z czasem i wtedy, gdy zadajesz lekkie ciosy. Wznów. Dobra. A dobra. Ja też troszeczkę się gubię. Wybaczcie mi. O dobra, udało mi się. Wow! Co to było? Rozmierzyłem mu głowę. Widzieliście to? W jaki sposób jeszcze? Damn!
Father, you should have held on to this until the bitter end. If I give my life, will you spare my clan?
Better no! Pick up your axe!
Kill them all!
No!
No, co się dzieje? Co tu się dzieje? Kto to jest? Czy to jest jego ojciec? Duch jakiś? Albo śni, zasnął? Ale drzewko dziwne. <laughs> Ej Boże, ej Boże! Ktoś mnie woła?
Eivor, are you bewitched? Unbind us!
What? Oh, yes, of course.
Dobra. Dobra ludziska, to byłoby na tyle z odcinkiem drugim. Jeżeli wam się spodobał odcinek, subskrybujcie, lajkujcie i takie tam i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, bye bye, adio, na razie, hej!